No.
Jak wyciągniesz, nie, nie, nie gadaj.
Co ty gadasz?
Nie gadaj! Nie mów! Nie mów! Cicho, Patryk!
Pokaż buźkę.
Na co obstawiasz?
No, obstawiam chłopca.
Będzie chłopiec. Ja z twarzy mówię, że jest chłopiec.
Co obstawiasz?
Dziewczynka.
Proszę.
A, no.
Aha.
Coś tam wczoraj mówiłem.
Takie co.
I każdy zaznacza serduszkiem na przykład, na co obstawia.
No no.
Ja obstawiałam cały czas za chłopcem. Wstawiamy serduszko i zobaczymy, który wygra.
Tak. Co bierzesz? Boj.
Na co obstawiasz?
Ja od początku na dziewczynkę obstawiałem.
Kowalita będzie dziewczynka?
Każdy obstawia na co ten. I zobaczymy. I zobaczymy.
Ja daję, że będzie chłopiec.
Nawet własny brat w ciebie nie wierzy.
Sąsiad, co, co myślisz? Będzie chłopczyk czy girl?
Cholera, ja nie, to ja od początku byłem, że ziomek będzie.
Tak? Będzie ziomek? Że sąsiad?
Znaczy...
Pokaż piękne serduszko, jakie robi.
Pa, chłopie.
Chłopie!
Czekaj, bo mi...
Jak,
Jak dinożar!
Trzymaj mojego balona.
Jak niepełnosprytny tak trochę.
Jak
No dawaj, dawaj. Strzał z ręki. O, o, ale się teraz postara. O człowieku.
Wasze to są.
Najpiękniejsze.
Wasze to powinno się zetrzeć.
No zobaczymy, czy się spełni. Co będzie?
Moim kaka.
Co narysuję? Dałeś dwa?
I nie wiecie co ja.
Może rozdwojenie jaźni?
Nie, bo ja wiem. To nie ma sensu, żebym ja pisała.
Ona stawia na bliźniaki.
No! O, co ty, sąsiadka za mała na bliźniaki.
Masz, twój balon. Sąsiad, pokaż jak bardzo napompujesz balon.
No mówię, nie możemy
Dawaj. Robimy zawody, dawaj. Trzy, dwa, jeden. Taki wolny, taki wolny jest.
Co?
Wolny, siedem sekund.
Ale kurwa, mówiłeś ile razy, a nie na ile, za jaki czas?
A, No czy to ważne? <laughs> Zawsze liczy się czas. Kowal, będzie impreza?
To się okaże.
To się okaże, nie?
No.
Jak sąsiad
Czy impreza będzie, nie? Pytanie jak się skończy, czy skończy tak, że wszyscy będą mieli happy, czy będą się wszyscy napierdalać.
Następny baby shower robić!
Oj, sąsiad.
Uwaga, cały czas lecimy. Powiedz coś dla sąsiada.
E, siema sąsiad.
Idziemy, po co idziemy? Aku sąsiad gdzieś schował. A jest. Ale na śpaksiki wszystko. Dobra. Przygotowania ostre. Pimpol, cieszysz się? Cieszysz się? O kurwa, chyba słabo. A nie, cieszysz się. Co jest, Pimpol? Jak to się mówi? Ostrą parą? Jak się mówi? Przygotowania idą ostrą parą? Pełną parą. Pełną parą idą przygotowania. Będziemy wieszać tutaj takiego szmata biało, żeby ładnie wyglądało. Potrzebuję... Zobacz sąsiadu. Pelikany czy indyki.
Zobacz, sąsiad, tak podkleiłem elegancko. Idziemy sprawdzić, co robi reszta ekipy. Pani kierownik tutaj jest. Nagranie pani kierownik jest. Też różowo-niebieskie, specjalnie, nie? Hm. Gdzie ziomeczki są?
Co? <laughs> No nic, dmuchamy czarny balonik z niespodzianką w środku. <laughs>
Weszło mi do gardła jeden kolorek.
Oj, nic nie będzie, popij wodą. <laughs> Nie wyciągaj, bo nie...
Czekaj, jaki? Masz szczęście, sąsiad, że biegam jeszcze, bo, bo tak by nie napompował.
To chyba będzie, no.
Dobra, już, już no, już
Tam masz ten, idź do Anity.
Ło.
Sen...
Mamy balonik.
No, tak, dosyć duży.
Wziąć. Ta. O ja.
Krzywo, bo jedno się urwało, ale chuj.
Dwa kolory nitek. Co by się sąsiad nie szczaił.
Dobra, idą z balonem.
Pa. A nie, ty mam na tym, na sznureczku.
<laughs>
No i ten balon na razie trzeba go o, nawet tu powiesić. Po prostu.
Właśnie tak. Zobacz. Dla sąsiada to było trzeba napisać, jak jest po niemiecku, Oder? Planujemy, sąsiad.
Postawić tutaj Nie. Żeby oni sobie usiedli?
Planujemy zabawę całą.
Dwa białe krzesła muszą być, jedno z tej strony, drugie z tamtej strony.
Pani kierownik się kłóci z Anitą.
Bo ponieważ oni będą bastlować. Bastlować.
Zrobiliśmy już chłopie tyle, że... Panie.
Mają śpiaszki do dekoracji.
No.
Każdy musi napisać swoje imię, jakie, y, y, jakie myśli, że są. Wiesz, o co chodzi. Z tego zrobią sobie na przykład bransoletki w danym kolorze albo danym imieniem.
Gdzie jest hydrant Tadeusz, sąsiad?
Wiesz, o co chodzi?
Ładnie stolik. Będziemy szykować zaraz.
Słoiczki. Czy w przyszłości będą karmić swoje dziecko. Będą z...
Gerbercik?
Nie, będą zgadywać, co jest w danym słoiku.
Polewał! Bo to musi cały czas woda lecieć. Uwaga! Będzie pływ. Zawodnik olimpijski Kasper. Czekaj, lecisz. Ale poszedł.
Ale już trochę. No bo... Dobra, już, już. O Boże. Ale, ale na lewo. Jestem jeszcze w oleju.
Młody teraz na oleju leci. <laughs> Natarty olejem młody, no. Młody kaskader.
Dawaj jeszcze raz.
Pa. Jak przygotowania trwają. Zobacz, zobacz sąsiad. Zobacz. Anita dziobie wódeczkę. Młody na drzewie, chłopie. A, ty...
Dawidu, jesteś pierwszy. Patrz, tutaj bierzesz kredę i wybierasz, na co strzelasz, czy będzie chłopiec, czy dziewczynka.
Musisz no co, namaluj kredą.
Musisz namalować kredą serduszko, po której stronie myślisz, że się urodzi.
O!
No to jeszcze lepiej.
A nie musisz być jak jesteś. A wybrał, wybrał dziewczynkę.
No nie, nie.
Ale serce.
Trochę dupa wyszła.
Kumasz czacze?
Kumam czacze, no. Będę ozdabiał i naklejał.
I dokładnie, udekorować na co myślicie? Czy będzie chłopczyk? Imię na przykład możecie sobie powyklejać, zobacz, macie pełno tych literek. Czy, czy pisaki, czy naklejki masz niebieskie, różowe, wiesz, no.
Rysu coś srogiego sąsiadka, nie?
Wyobraźnia.
Tak, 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 tak.
Żeby w miarę... No nie. A ja wam uszykuję butelki do mleka.
Dziobniesz tyle mleka, co ty sąsiadka?
Ono jest już ciepłe, ja oddam wam te mleko.
Kto powiedział, że to mleko?
Tak. To likier dla was jest przelany.
Może być. Jest idealnie.
Ty tam rysuj, nie patrz na to mleko.
Jo.
A to już?
Ja już zacząłem. Jo.
Ej, mam pytania. Zgadnij kto to, mama czy tata? Kto będzie zmieniał pieluchy w środku nocy częściej? Mama czy tata?
Mama.
Tata.
Tata, ja mówię, tata, tata.
Ale w większości powiedział mama.
Wcale nie, bo ja się budziłem i ci podkładałem.
To nie, to muszą ręce podnieść.
Kto bardziej stresuje się z nadchodzącym porodem?
Tata.
Mama czy tata?
Tata.
Mama.
Tata, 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 tata.
Tata.
No to podnieście ręce. Mama czy tata? Mama? Kto jest za mama?
Raz, dwa, trzy.
Ty rysuj. A kto jest za tata?
Ty nie bierzesz udziału w zabawie.
A remis! Remis!
A ty co mówisz?
H czy K?
Aha. No ja myślę, że mama.
Chyba K, nie?
To będzie mama wygrała, dokładnie.
To jest H.
Jotka.
Dziękuję, dziękuję.
Kto będzie bardziej cierpliwy, gdy dziecko płacze?
Tata.
Tata, tata.
Pół na pół. Każdy
Nie, tata.
Cierpliwością to jest wiadomo.
Ale Julka na tyle głośno krzyczy, że on już się przyzwyczaił.
No to będzie...
To jest auto Batmana.
Tak.
Jo, pa.
To jest żółw mobil, odwal się.
Szybę masz pod maską kawałek.
To jest żółw mobil, daj mi zielony.
Kurwa, nie stresujesz ty. Michał.
Potrzebujemy głosy, które wygrało.
Głosujemy?
Który t-shirt wygrał?
Mój żółw mobil wygrywa.
Prawy czy lewy?
No nie wiem, nie wiem.
Obydwa są ładne, nie?
Trudne się wylosowało, nie?
Zestawienie.
Dobra, bransoletki możecie sobie później podziergać. Teraz macie butelkę mleka.
Na zdrowie, sąsiadka.
Chluśniem, bo uśniem.
Ci.
Sąsiad będzie pierwszy.
Dwa, trzy, pijemy! A zobaczcie, jak oni wyglądają.
Ciągnij, ciągnij, tak!
Dawaj.
Podpatrzył, zobacz.
Nosem powietrze wypuszczaj, sąsiad.
Albo dupą.
Dawaj tornado, chodź.
O, Julka wygrała!
A, do dupy ciągnę.
Otwórz, otwórz.
Nie ma to znaczenia, ja
Jaki smak?
Jaki smak?
A bo ci może poczekaj.
Nie,
Ale to piszesz, nie?
Poczekaj.
poczekaj, ale tam masz napisać. Pod jedynką.
Ale no to powinni oni do, oni obydwoje do...
Aha.
Tak, tak.
Jaki smak napiszę? Jaki
Będziesz żygać?
No nie. Jakby co przy drzwiskę podrzucili.
Delikatnie, bo z tym mlekiem to...
Otwórz. Jaki to smak?
Kurwa, tak samo smakuje.
One wszystkie tak samo smakują.
Julka, zamknij oczy. No proszę.
Musik nie smakuje?
No otwórz buzię, no.
Ole. Ale weszło, ale poszła łycha.
Wyglądało jak koncentrat.
A, pierwsze.
Pierwsze?
Jabłko.
Jest! Zgadli, jabłuszko.
Jabłko, git.
Widzisz, specjalnie są te.
Drugie.
No.
Pomarańcza.
Leśne owoce.
Co ty powiedziałeś?
Pomarańcza.
Heidelbery.
Jaka pomarańcza?
Leśne owoce.
Heidelbery.
I to tak samo smakowało.
Trzecie?
Marchewka.
Marchewka.
Gruszka, bo też tego nie lubię.
Gruszka, no.
Także
I banan ostatni na pewno.
No i banan.
Banan, no, no to Patryk jest, Patryk przegrał o jedno.
Czyli mam cztery na pięć.
No to ja mogę teraz
Wiecie ten balon.
No.
Ale czy tam będzie odpowiedź, czy nie? No to trzeba już po prostu to przetestować.
No dobra.
Raz, dwa, trzy!
Bum!
Bum!
Oho.
Bum!
To piłka jest?
Szpilkę trzeba było.
To kto w końcu tego balenia, balona pęknie?
O! I?
Teraz, teraz zgaduj, co ci wyszło.
Ile więcej jest tych, a ile tych?
Prawdopodobieństwo! Liczymy prawdopodobieństwo!
To, to co, zaczynasz liczyć, czy co?
Dobra.
Jak jest więcej złotych?
No i dobra.
Dwa.
Wyjdzie ono!
Idziemy dalej. Tam są na ścianie dalej balony. Jeżeli się tutaj w balonie wyszły konfetti niebiesko-różowe.
Ej, właśnie Tak.
Niestety nie wyszedł.
A te złote to co?
No to są pomiędzy.
To dodatki.
I teraz robią tak.
To jest to nowe, gender.
Ona jemu!
Ono jego.
Wyjdzie kółko i krzyżyk. Mam nadzieję, że wyjdzie tak, jak miało być.
Mówię w boj, boj. I wyszły bliźniaki!
Co?
Albo wyjdą.
Co ty gadasz? Bym widziała na U S G.
No,
No,
Ogólnie...
A, wyszło, patrz, i chłopiec, i dziewczynka, więc dalej nie wiadomo.
A, no to dobrze wyszło.
Albo bliźniaki. I, chuja robią.
No i teraz tak.
Nie no, byś widziała.
Patryk usiądzie na dole, weźmie prezent i, i będzie go odwijał pomału,
Tam
No.
a do Julki przyjedzie koń w ubranku dziecka w kolorze.
Że tak o, wyciągniesz papierek i jest?
Ale i tak przegrałem, bo sądziłem, że weźmiesz siekierę i będziesz to siekierą rozcinał.
Tylko jak wyciągniesz, nie, nie, nie gadaj.
Co ty gadasz?
Nie gadaj! Nie mów! Nie mów! Cicho, Patryk!
Pokaż buźkę.
Zobacz to!
No i wszystko jasne.
Patryk, cisza! Zdziwiony?
Dobrze czy źle?
No, za każdym razem jest dobrze i tak i tak, no.
Ale zdziwiony?
Nic nie mówię.
Dobrze, nic nie mów.
Sąsiad ogarnął już.
No zobacz. Sąsiad ogarnął. Idzie!
Idzie?
Proszę! Mamy w nosie!
Mówiłem!
A każdy obstawiał!
Kurwa!
Gratulacje!
O kurwa! A z twarzy wygląda jak chłopiec.
Ty się teraz, ty się tak nie ciesz, bo ty masz teraz całą wieś do pilnowania.
Tak to jest, nie? Masz syna, pilnujesz syna.
No.
No, to wie.
Chłopacy są fajni, bo pilnuję tylko jednego.
Gratulacje, mordo.
Puść go, niech się pochodzi.
Będziesz miał przejebane.
No się nie spodziewałem, no.